Cześć! Dzisiaj przede wszystkim o sobotnim meczu Igi Świątek z Aryną Sabalenką. To spotkanie odbyło się w Emiratach Arabskich w ramach rozgrywek pokazowych World Tennis League, ale pokazówka to to właściwie nie była, było na poważnie, absolutnie ze strony obu tenisistek. Jak wyglądał ten mecz? Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. W sobotę w ramach tej rywalizacji pokazowej w Emiratach Arabskich drużyna Igi Świątek i Huberta Hurkacza zmierzyła się z ekipą Aryny Sabalenki i Pauli Badosy. Doszło także na koniec do meczu Igi z Aryną. Spotkanie, na które myślę, że większość kibiców czekało od początku tego turnieju, od jego rozpoczęcia, jak jeszcze w ogóle ogłoszono składy, gwiazdorskie składy tej imprezy, bo to zmierzyły się dwie najlepsze w tym momencie tenisistki świata. W tym roku zagrały oficjalnie trzy razy i to był ich czwarty pojedynek, chociaż nieoficjalny, to i tak bardzo prestiżowy. Przypomnijmy, że Iga w tym roku pokonała Arynę w finale w Stuttgarcie, niedawno w półfinale turnieju w Cancun, W T A Finals, turniej mistrzyń, a Aryna z kolei ograła Igę w finale turnieju w Madrycie wiosną, niedługo przed rozpoczęciem turnieju Roland Garros. Jak wyglądał ten mecz Igi z Aryną na Bliskim Wschodzie? No, trzeba powiedzieć, że obie zagrały bardzo dobrze. Absolutnie nie było widać, że to jest pokazówka, tylko naprawdę mecz stojący na wysokim poziomie. Od samego początku imponowały raz jedna, raz druga. Przy własnym serwisie grały bardzo skutecznie, starały się pilnować podania. Oczywiście Sabalenka imponowała bardzo dużą siłą uderzeń. No to jest to, z czego słynie, ale Iga też potrafiła zagrać mocno, rozrzucić rywalkę z prawej na lewą albo odwrotnie. Przez długi czas wydawało się, że wszystko skończy się dogrywką, tiebreakiem, ponieważ obie były w stanie utrzymać swoje podanie, ale to też tak nie do końca, bo była jedna szansa dla Igi przy jeden jeden i serwis Aryny Sabalenki i wtedy to dla naszej tenisistki pojawiły się aż trzy breakpointy. To były jedyne w sobotę breakpointy, jakich doczekała się Polka. Potem już nie miała takich okazji w tym meczu singlowym z Sabalenką. I przy stanie pięć do czterech dla Aryny Sabalenki Iga serwowała, żeby się utrzymać w secie, a zatem także w meczu, bo tak jak inne spotkania, to również było rozgrywane tylko na zasadzie jednej partii. No i właśnie wtedy Aryna zagrała koncert. Przy serwisie Igi i generalnie w całym meczu bardzo dobrze grała, ale przy serwisie Igi nie oddała naszej tenisistce ani jednego punktu, przełamała Igę Świątek do zera i wygrała tego seta sześć cztery.
To był mecz bardzo ciekawy, wydaje się, oczywiście szkoda, że tylko jeden set, ale taka zapowiedź tego, co może nas czekać w następnych miesiącach, bo ja nie mam wątpliwości, że Iga i Aryna będą tworzyły absolutnie najważniejszą rywalizację w kobiecym tenisie w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tak samo jak z Sabalenką, tak samo z Rybakiną. Iga miała okazję tutaj w Emiratach właśnie trochę potrenować. To jest oczywiście zupełnie inna forma treningu, taki mecz pokazowy, aniżeli, nie wiem, trening z trenerem czy ze sparring partnerem. Na pewno bardzo cenne spotkania po jednym secie, jakie rozegrała właśnie w Abu Dhabi, zarówno z Rybakiną, jak i z Sabalenką. Sabalence trzeba oddać, że zagrała po prostu lepiej i generalnie, jeśli ktoś myślał po tym ostatnim ich meczu w Cancun, że teraz rywalizacja między nimi będzie szła głównie na korzyść naszej tenisistki, to myślę, że się przekonał po tym jednym secie w Emiratach Arabskich, że wcale tak być nie musi. One są bardzo blisko siebie. Nie tylko z punktu widzenia rankingu, bo to jest oczywiste, między nimi jest nie, nieco ponad dwieście punktów, co jak spojrzymy, że każda z nich ma ponad dziewięć tysięcy oczek, to to jest naprawdę no, minimalna różnica. Są także blisko siebie na korcie, raz jedna wygrywa, raz druga. To już nie są czasy sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdy Iga cztery razy z rzędu ograła Sabalenkę. Nie, nie, teraz już Aryna jest w stanie praktycznie w każdym meczu Igę pokonać. Nie oznacza to, że tego dokona, bo chociażby w Meksyku było to wyraźne zwycięstwo naszej tenisistki, ale po prostu to jest taka rywalizacja, która rodzi się między nimi, jak myślę między Nadalem i Djokoviciem, czyli raz jeden wygrywa, raz drugi. To, tego się nie da nigdy przewidzieć tak naprawdę, bez względu na turniej, rangę imprezy, nawierzchnię, wszystko się zawsze może zdarzyć między Igą a Aryną. Oczywiście zobaczymy, jak będzie na początku przyszłego sezonu, bo tak jak powiedziałem, ten mecz był prestiżowy, ale mimo wszystko pokazowy. Na pewno pojawi się więcej presji w najbliższych miesiącach, przede wszystkim u Aryny, bo broni bardzo dużej liczby punktów na początku przyszłego roku, bo to chociażby za wygraną Australian Open, za finał chociażby w Indian Wells, gdzie przegrała z Rybakiną, za zwycięstwo w Madrycie. Zobaczymy, czy będzie w stanie obronić te punkty, znajdzie się w tej sytuacji, w jakiej Iga była na początku tego roku, gdy broniła bardzo dużej liczby punktów za, pamiętacie, tą wiosenną, kapitalną serię zwycięstw w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i poczekajmy, zobaczymy, jak Aryna się w tym odnajdzie.
Jedno jest pewne, że teraz to ona znowu goni Igę, bo jest wiceliderką, a Iga jest liderką. Jeśli chodzi w ogóle o ten mecz drużyn Igi i Aryny, to rywalizacja wyglądała tak. W deblu Hurkacz z Rudem przegrali z parą Harris Dimitrow cztery sześć. Z kolei debel żeński na korzyść drużyny polskiej, bo to Świątek i Garcia pokonały Sabalenkę i Badosę. Potem właśnie, jak już mówiłem, Iga przegrała z Sabalenką i na koniec Ruud pokonał Dimitrowa sześć cztery. Generalnie w tym meczu górą była drużyna Polaków, ale i tak w grupie, jeśli chodzi o wszystkie cztery drużyny, zajęła ostatecznie czwarte, ostatnie miejsce. W niedzielnym finale zmierzą się ekipy Sabalenki i Badosy kontra Miedwiediewa czy, chociaż, czy chociażby Mirry Andriejewy. Mam trochę mieszane uczucia, jak patrzę i obserwowałem ten turniej, bo z jednej strony fajnie wygląda ten kort, jest ciemny, wygro-, wygląda jak na pucharze Lavera, tych prestiżowych, też pokazowych rozgrywkach męskich. Oczywiście to jest pokazówka, więc te zasady wyglądały zupełnie inaczej, ale moim zdaniem trochę było to przekombinowane i ostatecznie nie do końca sprawiedliwe, bo w sobotę organizatorzy się skapnęli, że mają mało czasu, że to się może już za bardzo przesunąć, jeśli chodzi o plan gier i na przykład odwołali rywalizację mixta. I przez to ta drużyna Igi i Huberta miała tak naprawdę mniejsze szanse, żeby zająć wyższe miejsce, jeśli chodzi o klasyfikację grupową. Trochę to niepoważne moim zdaniem. Też zacytuję Wam Macieja Zarembę, bo rozmawiałem z nim. To komentator Kanał Plus Sport, który na miejscu właśnie jest teraz w Abu Dhabi z Joanną Sakowicz-Kostecką. Komentowali dla kibiców Kanał Plus i on na temat organizacji wypowiedział się tak, tak mi napisał. Zasady zmieniają się właściwie codziennie, czasami zupełnie nie dostajemy o tym informacji, ale mamy dobry dostęp do zawodników. Jesteśmy na miejscu jedynym broadcasterem z Europy i naprawdę starają się, żebyśmy byli zachwyceni. Dlatego możemy robić te krótkie rozmówki po każdym meczu. Dziupla komentatorska też jest całkiem w porządku w porównaniu do innych turniejów. Polaków nie ma wiele, a generalnie jest bardzo mało kibiców. Myślę, że to trochę może martwić, ta ostatnia rzecz. Potem sprawy organizacyjne, to jest dopiero druga edycja World Tennis League i organizatorzy po prostu muszą dopracować szczegóły, ale jeśli chodzi o braki na trybunach, to może martwić przede wszystkim dlatego, bo jak pewnie wiecie, niewykluczone, że w przyszłym roku i w kolejnych latach turniej mistrzyń W T A Finals będzie odbywał się w Arabii Saudyjskiej, w Rijadzie.
I to w połączeniu właśnie z niewielką liczbą kibiców na trybunach teraz w Abu Dhabi, a przy okazji pamiętamy, że nie zawsze tłumy waliły na trybuny podczas ostatnich sezonów, gdy odbywały się turnieje W T A w Doha czy w Dubaju, no to to wszystko sprawia, że mam pewne obawy, czy jeśli ostatecznie W T A Finals będzie się odbywać w Rijadzie, to nie będzie tak jak chociażby rok temu w Fort Worth, czy częściowo także w tym roku w Cancun, że trochę były pustki niestety, jeśli chodzi o publiczność. Oby tak nie było, ale jednak są pewne obawy, tym bardziej właśnie po tym turnieju. Z plusów na pewno fajnie, że Iga z Hubertem rozegrali jeden mecz mixta przeciwko parze Mirra Andriejewa, Andrzej Rublow. Nasi wygrali z rosyjskim duetem, więc to tym bardziej cieszy, bo oni, jak wiecie, ćwiczą przede wszystkim w tym momencie przed przyszłorocznymi Igrzyskami Olimpijskimi w Paryżu. Stworzą parę, oby na medal, pierwszy wtedy dla Polski, jeśli chodzi o tenis na Igrzyskach Olimpijskich. Oczywiście Iga i Hubert zagrają także w singlu w stolicy Francji. A co ich czeka w najbliższym czasie? No to kolejne rozgrywki, gdzie zagrają razem, bo to drużynowe zawody United Cup w Australii. One ruszają już w przyszły piątek, czyli dwudziestego dziewiątego grudnia. Polacy pierwszy mecz rozegrają dzień później, trzydziestego z Brazylią, to pierwszy mecz grupowy, a potem pierwszego stycznia na powitanie Nowego Roku z Hiszpanią. Tam też będzie okazja, żeby pograć w parze Iga Hubert, bo to jest tak, że będzie jeden mecz singla, jeden, y, singla panów, singla, y, kobiet i także rywalizacja właśnie par mieszanych. Myślę, że tam Iga i Hubert będą grali praktycznie w każdej możliwej okazji, gdy Polacy będą musieli rozegrać, czy będą chcieli rozegrać właśnie mecz mixta. No bo tak jak mówię, oni muszą ćwiczyć tych okazji do gry razem, nie będą mieli już jak ruszy sezon na poważnie zbyt wiele. Więc jeszcze tak na koniec, bo mówiłem o Idze i deblu, zagrała tutaj w Emiratach Arabskich z Caroline Garcią i Francuska trochę rozczarowywała. No nie jest w takiej formie jak chociażby rok temu, gdy wygrywała turniej mistrzyń w Fort Worth, ale Iga sobie z tego nic nie robiła, starała się ćwiczyć trochę woleja, gry przy siatce w tych właśnie ich wspólnych meczach. Na koniec pokonały parę Badosa Sabalenka, co też cieszy, a Iga przede wszystkim właśnie mogła potrenować grę przy siatce. Piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na cały występ Igi Świątek w Emiratach Arabskich w tych ostatnich dniach, jak oceniacie jej występ przeciwko Arynie Sabalence i w ogóle występ drużyny Polaków, czyli Igi Świątek i Huberta Hurkacza. Tam jeszcze była właśnie Caroline Garcia i Casper Ruud. Zapraszam do oglądania także innych odcinków programu tenisowego, do subskrypcji kanału i oczywiście składam Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Życzę Wam zdrowia, spełnienia marzeń, żeby ten czas upłynął Wam bardzo miło w towarzystwie rodzin, najbliższych. Trzymajcie się mocno i wszystkiego dobrego.